Witajcie kochane, dzisiaj pokażę Wam zupełnie nowe topery na bazie po całości imitującej skórę, czyli tej trzywarstwowej. Topery Perfect Skin, zupełna nowość. Pokażę Wam w dzisiejszym filmie 4 różne rozmiary bazy. Zapraszam. W dzisiejszym filmie pokażę Wam właśnie 4 nowe topery Perfect Skin. Są to topery bez grzywki, po całości na bazie imitującej skórę. To jest linia Perfect Skin. Tylko w jednym kolorze one występują, tylko to jest kolor 1B2, czyli taki czarny, naturalny. Gęstość standardowa, jak widzicie, czyli bardzo naturalnie wygląda ten przedziałek. Tak jakby włosy wyrastały z czubka głowy. Mamy dużo toperów właśnie, że przy przedziałku wyglądają tak naturalnie, ale tylko na tej środkowej części jest ta baza. Natomiast w tych nowych toperach Perfect Skin ta baza imitująca skórę jest po całości. Zobaczcie, jak naturalnie i pięknie to wygląda tutaj na czubku. Gdziekolwiek ja spojrzę, cały czas te włosy wyglądają, jakby wyrastały ze skóry głowy, czyli bardzo naturalny wygląd. Oczywiście wiadomo, że te topery są troszkę droższe przez to, że właśnie po całości jest ta baza imitująca skórę, ale efekt jest o wiele bardziej naturalny. Zobaczcie też tutaj, ta baza jest lekko profilowana. Profilowana to znaczy, że to nie jest takie płaskie, tylko się dopasuje ładnie do czubka głowy. I pokażę Wam te topery oczywiście zaraz na główkach manekina.
Ten najmniejszy, czyli na bazie 8 cm na 13, wygląda tak. Czyli widzicie, że jest tutaj, jak na takiej małej bazie i tak dosyć dużo włosów. One mają długość 35 cm, tak jak we wszystkich tych toperach, które Wam dzisiaj pokażę. I ten toper będzie odpowiedni, jeżeli macie właśnie jakieś małe ubytki przy przedziałku, jakieś małe ubytki włosów, chcecie zagęszczenia, odrobinkę przedłużenia. On jest cieniowany, te włosy są cieniowane na końcach, tak jak tutaj widać, czyli one się wpasują w Wasze naturalne włosy, po prostu bez obciążenia, leciutki, naturalny efekt. Także ten toper jest dla tych z Was, które po prostu potrzebują naturalny efekt tego zagęszczenia czubka głowy. Także te wszystkie topery będą dostępne już po świętach wielkanocnych, także już od wtorku będzie można sobie zamówić taki gotowy w naszym magazynie. I tutaj zobaczcie gęstość, czyli to, ile jest wszczepionych włosów na centymetr kwadratowy w bazie. To jest taka naturalna, czyli wygląda to bardzo, bardzo naturalnie.
Teraz drugi toper. Tutaj będzie baza 9 cm na 15 cm, czyli zakryje Wam, jeżeli macie dłuższe ubytki, troszkę przy przedziałku, długi przedziałek, będzie to odpowiedni toper.
Tak jak w jednym z poprzednich filmów pokazywałam Wam, dlaczego mini toper jest dla niektórych osób za krótki, bo po prostu jak jest za krótka baza, to tam tego tyłu głowy nie zakrywa. I tak właśnie to widać na tym zdjęciu dokładnie, jak ta baza powinna i nie powinna wyglądać.
I tutaj mamy już na manekinie, na główce manekina, czyli baza 9 na 15 cm. Włosy, długość włosa to cały czas 35 cm. Oczywiście te włosy można sobie podciąć do własnych włosów według uznania. Ten toper waży więcej, bo waży aż 50 gram. I tutaj cały czas uwaga co do gęstości. Gęstość to jest gęstość włosów wczepionych w bazie, nie końcówek grubość, tak? Bo we wszystkich tych toperach, jak widzicie, końcówki są cieniowane, czyli włosy nie są takiej samej długości. I to po prostu zaletą tego jest, że wiadomo, taki toper jest troszkę tańszy i też naturalnie się wpasuje w Wasze włosy i nie ma takiego efektu sztuczności, to wygląda naturalnie. Właśnie jak te końce są cieniowane. Oprócz tego, tak jak mówiłam, można sobie podciąć u fryzjera do własnych włosów, spersonalizować. Grzywki tutaj za bardzo nie zrobimy. Jeżeli ktoś potrzebuje toper z grzywką, musi kupić gotowy toper już z grzywką, tam gdzie są włosy tkane w odpowiednich kierunkach. Tutaj fajnie też widzimy tutaj ten kolor, te topery są wszystkie w takim samym kolorze, to jest taki naturalny, czarny. Jeżeli ktoś nosi włosy krótko-czarne, może sobie przyciemnić, natomiast tych włosów nie rozjaśniamy. Tak wygląda właśnie z bliska tutaj czubek. Widzicie, tak jak ta baza wygląda tak naturalnie, jakby włosy wyrastały z głowy po prostu. I tutaj ten tył, czyli nawet widzicie na główce manekina mam, tutaj z tyłu jak rozchylimy, to dalej włosy wyglądają, jakby wyrastały z naszej po prostu głowy, tak naturalnie. I tutaj wielkość tej bazy na główce manekina.
Jeszcze szybka uwaga co do gęstości. Często jak pytacie o gęstość, to macie na myśli to. Często bardzo jest mylona gęstość z długością włosów i tym cieniowaniem. Tu po lewej widzicie standardowy toper cieniowany, czyli włosy mają różną długość. Są jedne, tak jak na naturalnej głowie rosną, jedne krótsze, drugie dłuższe. Natomiast po prawej stronie mamy najdroższy w naszej ofercie toper Pamela, który ma, to się nie nazywa właśnie gęstość na bazie, tylko po prostu wszystkie włosy tej samej długości. I przez to, że są wszystkie włosy tej samej długości, to on o wiele więcej kosztuje. Też jest inaczej zrobiony, o wiele więcej kosztuje. Natomiast w świecie toperów gęstość to znaczy to, ile włosów jest wszczepionych na centymetr kwadratowy. To jest gęstość naturalna, 110%, czyli nie tak super nawalone dużo włosów, że od razu sztucznie wygląda, tylko naturalnie, tak jak każdy z nas mniej więcej ma, czyli naturalna gęstość, czyli gęstość to jest to, ile jest włosów wczepionych na centymetr kwadratowy w bazie.
Ok, kolejny toper oznaczony na różowo. Tutaj jest baza 10 cm na 12, włosy cały czas 35 cm i ten toper waży około 47 gram. Czyli ta baza jest troszkę szersza, ale krótsza.
Tutaj widać dokładnie, jak wygląda ten toper. Czyli tak samo właśnie ta baza, jeżeli na szerokość potrzebujecie więcej centymetrów, a na długość mniej, czyli ten przedziałek macie krótszy, to będzie odpowiednia baza. Tutaj, tak jak już mówiłam, te topery się idealnie wpasują w Wasze włosy, właśnie przez to cieniowanie na końcach. Wszystkie mają tą właśnie bazę imitującą skórę. Jest to baza trzywarstwowa, w innym filmie o tym mówiłam. Czyli taka właśnie dzięki temu, że ma właśnie trzy warstwy tych supełków, gdzie włosy są wiązane w bazie, w ogóle nie widać. To wygląda bardzo naturalnie, komfortowe. Ta baza jest leciutka i to jest najdroższy typ bazy i dlatego te topery są troszkę droższe niż inne takie, gdzie częściowo jest baza imitująca skórę, a reszta jest wszywana. Wszystkie ceny możecie znaleźć w naszym sklepie www.mymesisfabrykawlosa.pl, gdzie serdecznie Was zapraszam. Pamiętajcie też, że jeżeli się zastanawiacie, który toper jest dla Was, nie wiecie jak, to my Wam chętnie pomożemy, doradzimy, dobierzemy bazę, kolor, wszystko, ponieważ mamy bardzo dużo gotowych toperów w sklepie. Wystarczy do nas po prostu napisać lub zadzwonić, wysłać swoje zdjęcie. I tutaj jeszcze z bliska taka ta baza jest duża. Pamiętajcie, że spineczki wszystkie są ręcznie przeszywane. Te spineczki możecie sobie przeszyć w innym miejscu lub odpruć, przesunąć lub doszyć więcej spinek. Zawsze z każdym toperem my wysyłamy dodatkowe spinki. Jeszcze coś Wam pokażę. Zobaczcie, tutaj te spineczki są przyszywane wszystkie ręcznie nitką. Tutaj w ten brzeg są wszywane. Czyli pamiętajcie, że spinka zawsze musi być wszyta w ten brzeg. Nie wolno spinek wszywać tu, gdzie jest ta delikatna baza trzywarstwowa, czyli tego nie można dotykać. Zawsze tylko na tym brzegu są spinki przyczepione. Warto o tym pamiętać.
I teraz pokażę Wam ostatni, największy toper z tej linii Perfect Skin. I tutaj już mamy dużą bazę na zdecydowanie większe ubytki i też dużo więcej włosów. Wiadomo, im większa baza, tym jest możliwe wczepić więcej włosów, tym ich będzie więcej i będzie ważyło więcej taki toper. Także to już dla pań z większymi ubytkami. Tutaj tak samo widzimy, te włosy są cały czas cieniowane, to jest cały czas 35 cm. I tutaj ten toper właśnie zdecydowanie większe ubytki pokryje. Tutaj waga włosów to jest około 65 gram w tym toperze. Pokażę Wam też zaraz, jak wygląda właśnie z bliska jeszcze raz ta skóra, jakby włosy wyrastały z głowy.
W każdym razie te włosy, tak jak już mówiłam, są naturalne, można je prostować, kręcić. Zawsze pamiętajcie, żeby używać termoochronnych preparatów przed stylizacją. I odpowiednio myć oczywiście. Taki cały film o myciu jest, ja go podlinkuję. Tutaj jeszcze pokażę Wam z drugiej strony na główce manekina, położyłam tą bazę. Tutaj chciałam Wam szczególnie pokazać to profilowanie. Ta baza nie jest płaska, ona jest wyprofilowana. Co to znaczy? To znaczy, że nie będzie tak się marszczyć dziwnie na głowie, bo ona jest już tak właśnie zrobiona, że jest profilowana, czyli będzie się idealnie układać. Tak jak już tutaj widzicie, właśnie jest to duża baza, dużą powierzchnię ubytków włosów może Wam przykryć. Jeszcze jedną rzecz Wam pokażę na koniec. Zobaczcie, jak w świetle dziennym ta baza pięknie wygląda. Nawet z bliska, jak ktoś na Was popatrzy z góry, to będzie wyglądać, jakbyście miały własne włosy. To w ogóle nie wygląda sztucznie. I właśnie patrzcie, gdziekolwiek nie rozchylę, jest jakby skóra głowy. To jest zaletą właśnie tych baz imitujących skórę. Całą tą linię Perfect Skin będziecie mogli już kupić, będzie dostępna w naszym sklepie od razu po świętach wielkanocnych, także zapraszam, czyli od wtorku będzie można zadzwonić. W każdym razie zapraszam Was i tak do naszego sklepu www.mymesisfabrykawlosa.pl, gdzie znajdziecie różne topery, różne dopinki, zagęszczacze maskujące ubytki. Jeżeli potrzebujecie konsultacji, to czekamy na Was pod numerem telefonu 886 545 499. Znajdziecie u nas różne topery maskujące ubytki, na małe ubytki, na zagęszczenie włosów, na duże ubytki. Jeżeli podobał Ci się ten film, daj łapkę w górę. Zapraszam również do subskrybowania naszego kanału, gdzie znajdziesz ciekawe informacje o toperach, zagęszczaczach i o przedłużaniu włosów. Dziękuję Ci za obejrzenie tego filmu. Jeśli dasz łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. W tym filmie widziałyście linię toperów Perfect Skin.